Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj środa i mamy trzy zdrapeczki, podyszkę. Walczę z tą krzyżówką, żeby się odwiesiła. Na razie jedno słowo Liv z numerem 19 w bonusie Regina. O, Regina, pozdrawiam naszą Reginkę, Wickę serdecznie. I to jest z numerem 19. Big 777 <clears throat> z numerem 15 i Big Cash <clears throat> z numerem 11. Masakra, nie wiem, czy ja jestem uczulony na jakieś pyłki, czy na coś, no non stop. Tragedia. Nic mi tam nie jest przecież. Dobra, zaczniemy sobie od Bika Casha, czy tam jak to się to nazywa. I zobaczymy, czy coś tu będzie. Dawno nie drapałem tej zdrapki. A tak muszę na szybko, raz, dwa, trzy. Czas nagli. Za półtorej godziny przyjdą z szkoły. A ja jestem w ciemnej dy. Muszę jeszcze obiad szybko zrobić. A dzisiaj ziemniaczki, niby młode, mielone i buraczki. 39, 13, jeszcze zostały buraczki, co robiłem. 32. To trzeba je zużyć, bo zaraz będą już niedługo nowe. 43. 55, no nie ma. 37 też nie ma. 11, 14. No i tak to wygląda. 54. 42, 36, 23. Już mi się tu odkleiło jakieś D. Nie wiem, co to jest, bo nie pamiętam. 56, 17, 16, 22, 33 i 26. No niestety ta zdrapka jest pusta. Tak, czyli Big Cash nie dał nic. To zobaczymy siódemeczki. Czy pojawią się jakieś siódemki? No to lecimy.
No, może tak zrobimy. Tu nie ma nic. Tu również nie ma nic. I tu również nie ma nic. Z numerem 15. I na razie jest kiszka. No niestety, siódemka się nie pojawiła. Także dwie dyszki już tyły. Krzyżówka jeszcze. Ale krzyżówka jest zawieszona na zerze, także chyba dzisiaj będzie kolejne. Chociaż może się odmieni coś, no ale zobaczymy. No kiedyś musi się w końcu odmienić. Może to dziś. No i tak to wygląda. Wczoraj wróciły dzieciaki z Złotego Stoku. Pozdrawiam Wickę z Nowego Stoku, Złotego Stoku, nie Nowego, ja pierniczę, Złoty Stok, która tam mieszka. Wczoraj pisała w komentarzu. Pozdrawiam bardzo. Dzieci faktycznie tak przyjechały zadowolone, że jak opowiadały i opowiadały. No kupili sobie tam jakieś złota, niby coś tego tam wiadomo, nie. Ale zachwycone były. Normalnie jestem aż ciekawy, chyba się tam wybierzemy całą rodzinką. Jak będziemy w górach, gdzieś tam blisko, to dojedziemy i sobie też zwiedzę to, jak tak fajnie jest. Zresztą trzeba zwiedzać. Polska jest piękna. R. No to mamy R. Jeszcze jest X, ale X chyba nie ma. R. Gdzie tu jest R? I to by było na tyle. Na razie mamy jedno, tylko jedno, jedyne słowo. R. I co tu się dzieje? Nie wie nikt. Wieje dzisiaj strasznie. Gra pierwsze.
Tu gdzieś jest tu R, R, R i R. Jest E. O, jest bonus. Przełamanie. Jest bonus. Regina. Serdecznie pozdrawiam. <laughs> Dałaś mi szczęście dzisiaj. Jest przełamanie krzyżówki. Jak już nawet jak będzie zwrot, to już jest tak dobrze, bo jest przełamanie. Fajnie. Wreszcie teraz może być jakaś kontynuacja i będzie teraz wygrywane cały czas. Bo takie są okresy, że co biorę, to wygrana, potem przychodzi następne, że co biorę, to przegram. No więc tak to wygląda, nie? Takie są, jużśmy tak rozmawiali, że to są takie cykle. K. Dobrej pasy i złej pasy. Tak to się kręci. Tu by trzeba było buknąć główną wygraną, albo chociaż 10 tysięcy, to wtedy by się to zwróciło wszystko i jeszcze trochę na plusie by się było. Po tylu latach drapania chyba. Nie chcę liczyć, bo... No, ale cały czas nadzieja jest, że się kiedyś trafi to. I to jest drugie kra. I to by było na tyle. I S. Mamy S. Gdzie tu jest S? Tu mamy S. No ale tutaj normalnie jedno słowo, tylko live, nic więcej. S. Tu jest słowo pierwsze, S. I drugie rysy. No tak. S. I tu jest S. I tu jest S, ale tu już nic nie powstaje. Także nie przedłużając. Razy 1. No to tak. Co obstawiacie? Kto zgadnie? Numer 19, krzyżówka. Co będzie pod Reginą? Huh. Mogliby dać coś więcej, żeby to chociaż zwrot jakiś był, ale... Ujuju, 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 jest zwrot. Ale jest przełamanie, 10 zł.
Jest przełamanie. Gdzie to jest tutaj? Kontrolne. Już mi się pojawiła B i B. Dobra, czyli jest dyszka w bonusie. W tym bonusie, tak jak mówiłem kiedyś, powinni dać chociaż dwie dyszki, najmniej, nie zwroty. Bonus to jednak bonus. No ale tak to jest zrobione. A więc Big 7 7 nie spisał się. Big Cash też się nie spisał. Krzyżówka dała swoje, czyli dyszkę, czyli na dzisiejsze 30 mamy 10 zł. Jeszcze wysłałem dzisiaj multi multi na 14 i 22. Jest tam 50% płacą wyżej, także można wysłać. Siódemka jest multi multi, także fajnie. Lubię na siódemce wysyłać. Zawsze coś tam wpadnie. Może odrobi multi multi. Dobra. Także dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, lajki. I co? Widzimy się jutro. Dzisiaj 30 wydane, 10 odzyskane. I na tym to polega. Trzymajcie się, dużo zdrowia. Cześć.